W dniu dzisiejszym Kościół obchodzi wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Królowej. Królowa kojarzy nam się z czymś bogatym, z czymś pięknie zdobionym, z przepychem. Natomiast w Ewangelii słyszymy scenę zwiastowania, kiedy Maryja nazywa siebie służebnicą pańską. Zatem służebnica czy królowa? Służebnica i królowa, bo przez to, że Maryja stała się służebnicą, stała się też królową. W tej dzisiejszej Ewangelii możemy powiedzieć, że anioł przychodzi do Maryi w scenie zwiastowania po to, by nałożyć jej na głowę koronę. Koronę może dla świata niewidoczną, ale dla Boga doskonale widoczną. Koronę Bożego Macierzyństwa, koronę przyjęcia pierwszeństwa Boga w swoim życiu. I dlatego Maryja, przyjmując tą koronę, staje się królową, staje się tą, która jest wywyższona nie przez człowieka, ale przez samego Boga. My w naszym życiu też otrzymaliśmy od Pana Boga różne korony. To są korony naszego powołania, naszego cierpienia, codziennego krzyża. I dlatego, idąc wzorem Maryi, nie szukajmy tych koron, które są widoczne dla świata, które będą inni podziwiali, ale szukajmy tej korony, którą Pan Bóg nałożył nam na głowę. Nieśmy ją przez całe nasze życie, bo ona staje się dla nas kluczem do zbawienia. Pamiętajmy, że wielkość Maryi tkwi w wielkości Chrystusa i tak samo nasza wielkość tkwi w tym, że jesteśmy zjednoczeni z Bogiem, jesteśmy Jego sługami.